Czajkowski,
Cześć, Rafał Jarkiewicz.
trener Syracuse WBD1, koszykarska krzyżówka. Zobaczymy, czy 9 pól będziesz w stanie wypełnić.
Huragan Liga Wiatrów Los Angeles. Patryk Aleksandrowicz.
Tak jest.
<laughs> Chciałem się wziąć, ale ja już.
A nie masz go na żadnej grupy?
No i już.
Gdzie mnie tu włażą?
Gdzie mnie z tym tutaj?
Idź.
To jest mistrz draft campu. Ale Los Angeles to jest U25, tak? Czy co?
A możesz nawet z Draft Ligi i z kampu dowolnie, byle ktoś w koszulce Los Angeles i mistrz Draft Campu.
No to dam siebie, Jakub Czajkowski. <laughs> Ja w Los Angeles grałem w 25.
A który kamp wygrałeś?
Jako zawodnik?
No.
Jako zawodnik drugi. Drugi camp, DC2.
Zgadza się.
<laughs> Los Angeles, trener WBD. Piotrek Dworzyński jest w Los Angeles? Gdzieś tam grał?
Tak.
Dobra, no to Dworek, ho, to dla ciebie. <laughs> Draft Liga Niedzielna, Huragan Liga Wiatrów. No to się trudno wylosowało. Hubert Jamrozik? Grał gdzieś jeszcze?
Tak, grał.
Draft Liga Niedzielna, mistrz Draft Campu. No to co, jakiś Olek Mętrak pewnie.
Olek Mętrak? Tak, pewnie jakiś
Draft Liga Niedzielna, gdzieś tam jakieś mistrzem został.
Indiana chociażby, a mistrz Draft Campu też na pewno ma na koncie. Janek Bęcek grał w lidze niedzielnej? Nie, nie grał.
Nie, nie gra.
Pudło.
Pudło. Kurde, nie wiem, czekaj. Draft Liga Niedzielna, trener WBD.
Nie musi być obecny, pamiętaj.
Janek Klima.
Janek Klima, trener WBD, Draft Liga Niedzielna, dobrze.
Będzie, jest okej. Dobra. Huragan Liga Wiatrów.
No to trzeba się cofnąć.
O Jezu.
<laughs> I nie możesz powtórzyć siebie.
Nie mogę powtórzyć siebie. Wiem kto. Daniel Bożuchowski. <laughs> Shout out to him.
Strzał, dobry.
Bartłomiej Frączak.
Bardzo dobry pik.
Takiego człowieka bym tutaj wziął.
No i zostaje nam ostatnie pole.
Trener WBD 9-7 starszy.
I siebie już musisz tak coś wymyśleć jakiegoś innego.
I siebie już wymieniłem. Jest jeszcze jakiś w ogóle trener młodszy niż 9-7?
Ale możesz przeszłych, możesz na przykład Big Four kiedyś był taki bardzo dobry wybór, 9 na 9.
No to Łukasz Mostek w takim razie. I to. Dziękuję.